Witaj na moim kanale. Dzisiaj przeprowadzę Cię przez króciutki, bo ośmiominutowy trening pilates skupiony na brzuchu. Jeśli potrzebujesz dodatkowego rozruchu, chcesz uzupełnić lub stworzyć swój trening, albo po prostu masz dzisiaj dokładnie tylko kilka minut, zapraszam na matę. Połóż się delikatnie na macie, umieść stopy na szerokość bioder i przyciśnij pępek do kręgosłupa. Z wdechem podnieś kolana i ugnij pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, a następnie z wdechem powolutku zacznij opuszczać jedną nogę i drugą na zmianę, tak aby palce dotykały maty, a następnie wracały do pozycji początkowej. Dłonie są płasko ułożone na macie i pępek cały czas wciśnięty do kręgosłupa. Ostatnie trzy, dwa i ostatni. Zostajemy z nogami u góry, przenosimy ręce za głowę, delikatnie podnosimy ją do góry i robimy dokładnie ten sam ruch, tym razem dodając ruch głową. Czyli za każdym razem, kiedy opuszczamy nogę, podnosimy głowę. Robimy to zawsze z wydechem. Wydech. Podnosimy głowę, opuszczamy nogę, wdech, noga się podnosi i głowa opada do maty. Cały czas pamiętamy o napiętych mięśniach brzucha. Nasz kręgosłup jest przyklejony do maty. Nie odrywamy odcinka lędźwiowo-krzyżowego od maty. I ostatnie dwa. Ostatni. Pozostajemy z nogami ugiętymi, prostujemy je do sufitu i następnie tylko opuszczamy jedną nogę, na zmianę z drugą. Możecie w tej pozycji pozostać z głową uniesioną do góry, ale jeżeli boli Was odcinek szyjny, wróćcie i połóżcie głowę na macie. Nadal będziecie czuć, jak pracuje Wasz brzuch, nadal ten trening będzie efektywny. I ostatni raz. Następnie wracamy, uginamy kolana pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i teraz będziemy mieć taką delikatną modyfikację pierwszych ćwiczeń. Połóżcie sobie obie dłonie na prawym kolanie i starajcie się wytworzyć opór pomiędzy kolanem a pomiędzy dłońmi. Jednocześnie lewa noga, lewe kolano pracuje, czyli tylko uginamy i wracamy do pozycji. Cały czas starajcie się jak najbardziej utrzymać opór pomiędzy rękami a kolanem prawej nogi.
Następnie cały czas zostając w tej pozycji, tym razem prostujemy lewą nogę, opuszczamy i wracamy do góry. Cały czas utrzymujcie opór pomiędzy Waszą dłonią a pomiędzy kolanem. Jeżeli boli Was odcinek szyjny, tak jak poprzednio, wróćcie po prostu na matę, połóżcie głowę na macie i starajcie się ten opór utrzymywać leżąc. I uwaga, teraz będziemy mieć większe wyzwanie. Przenieście ręce z powrotem za głowę, wyprostujcie lewą nogę, utrzymujcie ją nad matą i pracuje tylko prawa noga. Uginamy, stopa dotyka maty i wracamy do góry. Cały czas z wydechem podnosimy i z wydechem opuszczamy. Jeszcze chwilka i super. Przyciągnijcie sobie kolana do klatki piersiowej, rozluźnijcie odcinek szyjny, możecie sobie w prawo i w lewo pobujać głową, troszeczkę kręgosłupem pomasować plecy. I z powrotem wracamy na matę i zaczynamy drugą stronę. Ponownie podnosimy głowę, podnosimy kolana, tym razem lewa noga, czyli dłonie nad lewym kolanem, pod lewym kolanem, w zależności jak patrzymy, i pracuje tylko prawa noga. Uginamy, dotykają palce maty i wracają do góry. Z wydechem do góry, z wdechem do dołu. Cały czas starajcie się, aby utrzymywać ten opór. Im większy opór będziecie utrzymywać, tym bardziej będą pracować Wasze mięśnie brzucha. Pięknie. Prostujemy nogę i robimy dokładnie to samo, tym razem z wyprostowaną nogą. Góra i dół, góra i dół. Cały czas napieramy na kolano dłońmi, kręgosłup wciśnięty do maty, napięte mięśnie brzucha. Pracujemy. I uwaga, przechodzimy do ostatniej części wyzwania. Prawa noga wyprostowana nad matą, lewa uginamy, wracamy do pozycji. Cały czas podniesiona głowa oparta na dłoniach lub położona na macie, jeżeli tak jest Wam lepiej. Słuchajcie swojego ciała, to co w tym momencie jest dla Was najlepsze, wybierzcie tą opcję. I ostatni, super. Przyciągnijcie kolana do klatki piersiowej, rozluźnijcie brzuch, weźcie głęboki wdech i wydech, puśćcie go, już nie musicie go tak mocno, mocno trzymać. Dłonie pod uda i kołyską siadamy. Przechodzimy do klęku podpartego. Nasze dłonie są na wysokości barków, kolana na wysokości bioder, prosty kręgosłup, brzuch napięty.
Prostujemy prawą nogę, lewa ugięta w kolanie, lewa będzie też teraz pracować. Następnie prostujemy nogę, stopa point, uginamy. Prostujemy i uginamy. Pracujemy. Jeśli ta pozycja jest dla Was trudna, przejdźcie sobie na kolano, czyli prawa noga nie jest wyprostowana, a ugięta w kolanie. I pracuje cały czas lewa noga, prostujemy i uginamy. Super. Ostatni i zmiana nogi. Tym razem lewa zostaje na macie, prawą prostujemy, uginamy. Brzuch napięty. Odpychamy się od maty, nie zapada się klatka piersiowa, proste plecy. Ostatnie dwa. Ostatni, zostajemy w pozycji deski i tylko uginamy delikatnie kolana, ale nie dotykamy maty i wracamy do deski. Pracują cały czas kolana. Uginamy i wracamy do deski. Brzuch napięty, bardzo mocno pracuje tutaj w tej pozycji. Ostatnie trzy, dwa, ostatni. Zostańcie sobie na kolanach i przejdźcie do pozycji dziecka. Rozciągnijcie sobie tutaj ręce. Złapcie oddech. Powolutku, kręg po kręgu podnosimy się do siadu. Bardzo dziękuję. Dziękuję, że byłaś dzisiaj ze mną. Pamiętaj o tym, że trening nie jest po to, żeby Ciebie stresować. To, co najważniejsze, to samodyscyplina i systematyczność. Zacznij powolutku i bądź dla siebie delikatna. Dziękuję i do zobaczenia gdzieś po drodze.